Początku chciałbym serdecznie pozdrowić wszystkich z okazji kolejnego święta Paschy Chrystusowej. To już czwarty raz w murach tej świątyni świętujemy to największe, fundamentalne w zasadzie święto, które ma tak wielką, ma tak wielkie znaczenie dla każdego chrześcijanina. Chciałbym także przypomnieć, że drugiego dnia święta, czyli w poniedziałek o godzinie dziewiątej, sprawujemy boską liturgię, podczas której też będzie rozdany arkos, który dzisiaj święciliśmy. Zachęcam, aby każdy, kto może, uczestniczył w tym wyjątkowym, w tej wyjątkowej modlitwie i taki chleb pobrał od nas ze świątyni. Chciałbym także życzyć, bracia i siostry, wam wszystkim tu obecnym, ale także i waszym rodzinom i tym, którzy dzisiaj nie mogli być z nami tutaj na modlitwie, aby tak jak słyszeliśmy w Ewangelii, że te słowo, które na początku było u Boga, aby ono, kiedy wyjdziemy ze świątyni, również wyszło razem z nami i zamieszkało i w naszych domach, i w naszych sercach, i aby każde nasze działanie było na chwałę Bożą czynione. Amin. Chrystus woskres! Zapraszam dziś na ambonę do krzyża wyjątkową. Chrystus.